RadioRatio. Audycja portalu Deliberatio.
Dzień dobry Państwu w nowej, starej audycji Europa, Europa, która jest kontynuacją nadawanej do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku audycji, audycji Kierunek Europa, której byłem autorem. Będziemy mówili, czy mówimy w tej audycji o szeroko rozumianej problematyce europejskiej, a dzisiejszym tematem naszego spotkania jest zagadnienie rewolucji obyczajowej, która przetacza się przez Polskę i która jest związana no, z deprawacją młodzieży, dzieci. Zaprosiłem do rozmowy pana profesora Wiesława Ratajczaka, znawcę kultury, szczególnie Włoch, ale to tak, to jest taki margines, żebyśmy właśnie porozmawiali o tym taranie, taranie rewolucji obyczajowej, który przypomina to, co się działo w Hiszpanii i Irlandii, gdzie oczywiście były silne wpływy Kościoła, ale okazało się, że nie na tyle, żeby zatrzymać tę tendencję niebezpieczną, no, która dzisiaj uderza no, w polską młodzież, polskie dzieci. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Co pan sądzi, panie profesorze, o...
To oczywiście myślenie analogiami, porównywanie sytuacji różnych kultur, różnych narodów i, i państw zawsze przynosi cenny materiał i, i oczywiście warto sprawdzić, czy jesteśmy na drodze, którą inni już przeszli i czy koniecznie musimy te same etapy pokonywać. W przypadku tych dwóch przykładów, które pan redaktor wskazał, Hiszpanii i Irlandii, rzeczywiście sytuacja wydaje się na pierwszy rzut oka bardzo podobna. W ob...
Znaczy ja bym wprowadził to rozróżnienie, dlatego że y, oczywiście w Hiszpanii to jest kwestia wojny domowej, nie?
Tak.
Oczywiście tego, y, tam, tam silny antyklerykalizm był, natomiast y, Irlandia wydawała się krajem w miarę takim y, spójnym ideowo, nie?
Tak, tak, no właśnie do tego zmierzałem. Spójnym ideowo, ale y, powiedziałbym, że tak.
Znaczy dlaczego? Jeszcze ja tu wejdę tutaj w słowo, mianowicie, że chodzi o reprezentację narodu irlandzkiego w sytuacji, kiedy nie było państwa, ponieważ Irlandia była przez wiele, wiele wieków mhm.
Mhm.
kolonią angielską.
Tak, i to oczywiście z jednej strony decydowało o sile tych związków narodu i Kościoła, z drugiej być może przyspieszyło erozję, o, o której mówimy, bo w przypadku Irlandii powiedzieć można, że Kościół stworzył równoległe instytucje, powiedzieć można państwo alternatywne wobec przewagi brytyjskiej, wobec władz brytyjskich. I w momencie, kiedy społeczeństwo odzyskało swoją podmiotowość, uzyskało swoje państwo, no to wtedy pojawiły się oczywiście typowe dla demokracji instytucje i one siłą rzeczy zaczęły wypychać te, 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 z tych pól, gdzie dotąd Kościół był, gdzie dokąd, dotąd Kościół decydował, a decydował w bardzo wielu sferach, między innymi w, w, w bardzo wielu sprawach pracowniczych, w relacjach między pracodawcami a, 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 a pracownikami, w, oczywiście w kulturze, służbie zdrowia, et cetera.
Mhm.
Więc to jest...
Siłą rzeczy nie można było uniknąć w takiej sytuacji, bo mamy do czynienia z instytucjami ludzkimi, no pewnych, znaczy poważnych wad, nie, tej, tej, tej sytuacji.
Tak.
Także to...
Oczywiście tak, a przy tym
A zrozumieć znaczy wybaczyć, nie? Jak mówią Francuzi.
zrozumieć, tak, a przy tym no, to, co jest zawsze jakim, jakąś cechą życia społecznego, czyli walka o, o dominację. Jeżeli istnieją instytucje państwowe, one domagają się swoich, swoich pól, swoich kompetencji. Siłą rzeczy Kościół staje się instytucją konkurencyjną i, i no de facto tę, tę walkę musiał przegrać.
Aha. Kierujący się dialektyką, kierujący się jakby tutaj metafizyczną jakby odniesieniem w sytuacji, kiedy ma do czynienia jakby z metabolizmem, powiedziałem, ekonomiczno świata liberalnego, nie?
Tak.
Także konflikt jest nieunikniony. Znaczy, ludzie jakby nie zdają sobie sprawy, że w gruncie rzeczy mamy tu do czynienia z zasadniczym, fundamentalnym konfliktem, tak, między światem, nazwijmy to ducha i wartości wyższego rzędu, a jednak takim utylitaryzmem i fałszywym rozumianym humanitaryzmem, nie?
Tak, oczywiście w przypadku Kościoła rzymskiego no, od, od początku, a w każdym razie bardzo wyraźnie od czwartego wieku y, mamy tę y, próbę y, wchodzenia w rzeczywistość społeczną, budowania instytucji właśnie nie tylko życia duchowego, nie tylko życia religijnego, ale, ale także tych instytucji związanych z, po prostu z, z codziennością, z no, to wszystko, co, co te wszystkie instytucje związane z dbałością o zdrowie, edukację, no, wchodzenie też Kościoła w na, na, na szeroko pojęte pole cywilizacyjne.
Który jest na usługach liberalnego lobby. Nie?
To jest z jednej strony oczywiste, ale też stanowi, stanowi źródło napięć, źródło konfliktów. Jeżeli tę sytuację irlandzką porównywać z Polską, to też można powiedzieć, że do osiemdziesiątego dziewiątego roku byliśmy przekonani, czy przechodząc przez ten próg osiemdziesiątego dziewiątego roku, byliśmy przekonani, że jeśli Kościół miał tak wielki autorytet nie tylko w sprawach duchowych, ale na przykład także w kulturze.
Mhm.
Warto to przypominać, bo niektórzy artyści o tym nie pamiętają, a niektórzy z...
Tak, nurt kultury niezależnej na przykład rzeczywiście schowani pod skrzydła Kościoła w sytuacji, kiedy była opresja systemu komunistycznego i kompletny brak wdzięczności w momencie, kiedy zmieniła się
Tak.
Tak, no to,
sytuacja no, polityczna w Polsce.
to była autentyczna przestrzeń wolności, także w wolności ekspresji artystycznej, no poza <laughs> oczywiście jakimiś skandalicznymi.
Ten restrykcyjny, panie profesorze, ten restrykcyjny, patriarchalny kościół był przestrzenią wolności?
No tak, no, no właśnie, no właśnie, warto, warto o tym przypominać.
Wejdę tutaj, będę adwokatem diabła w tym momencie.
Kto wie, czy, czy nie byłaby nam teraz potrzebna taka, taka powtórka, takie przypomnienie, duża wystawa w jakimś poważnym muzeum narodowym przypominająca ten, ten szczególny moment polskiej sztuki i również niezwykle bogaty w ważne, genialne osiągnięcia artystyczne.
Mhm. Wracamy do rewolucji obyczajowej.
Tak.
Ta, powiedziałem, agenda lewacko-liberalna majstruje, inaczej tego nie można nazwać, przy programach nauczania, które mają w pewnym sensie, no, deprawo, znaczy deprawują, nie w pewnym sensie, no deprawują młodzież i, i dzieci. No i trzeba wyraźnie tutaj powiedzieć, że tutaj czemu to służy? W gruncie rzeczy cała kultura opiera się, w gruncie rzeczy nasza, zachodnia, to są rozpoznania Platona, też Freuda, na, na panowaniu nad popędami.
Mhm.
Tutaj w tej materii na przykład Freud był wielkim, wielkim ortodoksyjnym no, badaczem, który stał na straży no, czystych obyczajów, bo tak, Freud.
No tak. No tak, oczywiście ta koncepcja sublimacji instynktów, prawda, gdzie y, można przecież...
No co się, co się dzieje? Co się dzieje? No tak. Jak biblijny patriarcha, co prawda ateistyczny, ale biblijny patriarcha, nie? Bronił jakości obyczajów.
No właśnie, myślę, że dość znacząca jest ta zmiana nazwy, albo nawet nie wchodząc już w szczegóły, których notabene nie znamy i pewnie nie szybko je poznamy, <laughs> albo do momentu, kiedy, kiedy nie zostaną wprowadzone w praktykę szkolną, to ich nie poznamy. Ale sama, sama nomenklatura, prawda? Likwidowany ma być dobrowolny przedmiot, przysposobienie do życia w rodzinie. Na to miejsce wchodzi edukacja zdrowotna, która no, siłą rzeczy stawia w centrum człowieka biologicznego. Człowieka, który, no, co skądinąd jest warunkiem.
Znaczy prymitywny utylitaryzm, tak.
No,
I fałszywie rozumiany humanitaryzm za tym stoi, tak, oczywiście.
no, sądzę, że tak, bo ta formuła przysposobienia do życia w rodzinie, ona jest oczywiście niezwykle otwarta, bo pokazuje człowieka jako istotę społeczną, jako istotę nawiązującą relacje, nie mogącą się bez relacji obyć. I oczywiście te kwestie zdrowotne, w tym seksualne, one w, w zakres odchodzącego przedmiotu wchodziły, ale przecież równie dobrze można było na tych lekcjach mówić o kwestiach związanych z życiem duchowym, życiem kulturalnym, tym wszystkim, co, co tworzy ludzkie społeczności, a sprowadzenie ich do, do wymiaru medycznego zdrowotnego, no wydaje się daleko idącym redukcjonizmem.
Znaczy tutaj, tu, tu, znaczy za, za tym się czuje rzeczywiście agendę tą utylitarną, nie? Gdzie pomiar, pomiar jest Bogiem, a nie, nie sumienie.
Mhm.
Nie? Czy, czy to jest, wydaje się być jasne. O co w tym wszystkim chodzi? To znaczy tutaj trudno się nie odwołać do, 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 do klasyka, do Platona, który mówił o, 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 o przejściu z, z stanu demokracji do oligarchii, do tyranii, no właśnie przez zniszczenie obyczajów, wychowania. I chodzi tutaj przede wszystkim o władzę tak naprawdę, a nie o dobro dzieci. O władzę, jak zawsze zresztą, panie profesorze.
Powiedziałbym, że model edukacji ten europejski być może w największym stopniu jest wychowywaniem do republiki, czy wychowywaniem świadomych obywateli, różniących się w swoich postawach, zdolnych do poskramiania swoich instynktów, panujących nad naturą, nad swoją naturą.
Już wchodzi pan profesor w sferę hipokryzji.
No cóż, <laughs> jest to pewnie jeden z nich.
Zdaniem, zdaniem lewicy, zdaniem lewicy.
Aha. <laughs> Być może tak, jeżeli tak definiować kulturę, to zdolny jestem na to przystać. <laughs> Tak, jestem hipokrytą.
No, przypominam sobie taką, przypominam sobie taką rozmowę z notabene bardzo wpływowym, cenionym filozofem lewicy i przypomniałem mu tę księgę z państwa dotyczącą wychowania. On mówi, że Platon już jest nieaktualny.
<laughs> No,
Zupełnie poważnie, zupełnie poważnie. Bardzo tutaj istotna osoba, jeśli chodzi o establishment intelektualny.
no to jest nie, nie, niezwykłe, na, na swój sposób ciekawe, ale przede wszystkim przerażające. To znaczy, kiedy poznajemy te współczesne propozycje intelektualne, które tak mocno akcentują zerwanie. To znaczy to jeśli po mojej stronie jest hipokryzja, jak pan <laughs> redaktor był łaskaw zauważyć, to bardzo często po stronie współczesnych intelektualistów można dostrzec to, przed czym przestrzegali Grecy, znaczy niesłychana pycha. Pycha związana choćby z tym, że oto dzisiejsze koncepcje, dzisiejsze idee odkrycia w, w sferze humanistyki są traktowane jako coś usuwającego wieki, tysiąclecia doświadczeń kultury europejskiej.
Znaczy, wie, wiele, wiele, dwie, trzy dekady dekonstrukcji, trzy dekady neomarksizmu, no, zrobiło swoje w życiu intelektualnym, ale co mnie zaska- za, znaczy zadziwia? Zadziwiają mnie rozmowy między przedstawicielami obozu, nazwijmy to konserwatywnego, a właśnie owymi postępowcami, którzy chcą wprowadzić tę rewolucję obyczajową. Oczywiście próby te, tych rozmów no, muszą skończyć się fiaskiem. To jest jakby chyba oczywiste, dlatego że są jakby zupełnie inne źródła tych, tych postaw. Mało tego, co jest najbardziej przerażające, że została jakby tutaj całkowicie, zniknęła świadomość wycofania z agory politycznej obyczaju i religii jako przestrzeni, w których nigdy nie dojdziemy do porozumienia. To znaczy, jak przypominam sobie, klasycy liberalizmu stworzyli liberalizm nie tylko jako ideologię, która miała walczyć z królami, którzy tak ciemierzyli lud, ale była też formą zakończenia wojny domowej w Europie. Przecież pamiętamy szesnasty siedemnasty wiek, tak. I co jest przerażające, że, że jakby zniknęła jakby świadomość konieczności właśnie po, pewnej powściągliwości, wycofania pewnych tematów z agendy politycznej, bo one zawsze prowadzą do konfliktu. I to jest nieprzypadkowo też, nie wiem, czy się pan profesor zgodzi, bolszewicy yy, tak ostro yy, wprowadzili politykę obyczajową w pierwszej fazie rewolucji bolszewickiej właśnie w Rosji. To nie był przypadek, tak? I to, to co się dzisiaj dzieje, no można powiedzieć, że jest jakąś formą yy, takiej pełzającej neobolszewickiej polityki obyczajowej w skali yy, no, dużej, stanowczo za dużej.
No, pewnie są to też prądy, które można obserwować i wcześniej, przed bolszewicką rewolucją. Powiedzieć można, że gdzieś w, w okolicach przełomu rewolucji francuskiej będziemy widzieć tę fazę libertyniczną.
Ta przeklęta rewolucja francuska, wszyscy konserwatyści tutaj do tego nawiązują i uważają, że to jest, no, powiedziałbym, diabelskie wydarzenie, które zniszczyło kulturę zachodu.
To na pewno wydarzenie z ogromnymi następstwami i stwarzające tak potężny kłopot, no bo właśnie jeśli pomyśleć o tym, że mit rewolucji francuskiej jest założycielski dla republikańskiej Francji, no to oczywiście można sobie wyobrazić, jak w tej republice czują się ludzie, dla których cenna jest pamięć o Wandei albo o zamordowanym królu. Prawda? To,
No, no i też mówię, Paryż epoki rewolucji, no to jest gilotyna i rozpusta.
to prawda, tak.
Pierwsza faza rewolucji bolszewickiej to jest znowu głód, smród i ubóstwo, plus rewolucja obyczajowa, deprawacja dzieci na skalę, powiedziałem, gigantyczną. Dzierżyński jakiś obóz, pamiętam, gdzieś czytałem coś takiego, jakiś obóz dla reedukacji przez seks.
Mhm.
Yy, Zresztą rzeczywiście cała ta elita psychiatrów i różnych rodzajów pseudonaukowców jechała do Rosji jako do takiego pola doświadczalnego, tak.
Tak, eksperymentalnego, oczywiście.
No. Mało tego, przypominam sobie taką sytuację chyba z dziennika Bułhakowa z grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku, gdzie opisuje, jak szóstka golasów wchodzi do <laughs> trolejbusu, kobiety w boa i na szpilkach, a faceci w krawatach i skarpetkach i w lakierkach z szarfami precz ze wstydem. Znaczy, kiedy patrzę na marsze równości, no to, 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 to tracą one zupełnie jakiś taki walor oryginalności dla, dla, dla mnie niż to, co właściwie <laughs> było wtedy. To byli rzeczywiście, powiedziałbym, oryginalni ludzie w tych swoich zapędach walki z hipokryzją cerkwi prawosławnej, bo chodzi oczywiście o zniszczenie cerkwi prawosławnej, to jasne. Odebranie młodzieży, tak, wpływu religii, to, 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 to jest wszystko jasne.
No to ten. No się tu, tu
Chodzi o władzę, jednym słowem, panie profesorze, tak?
no oczywiście, oczywiście.
Tak naprawdę, jak zawsze.
To, no przede wszystkim tę władzę w wymiarze symbolicznym. Tu y, wspomniał pan redaktor o uderzeniu w cerkiew y, prawosławną, ale oczywiście ta analogia z rewolucją francuską natychmiast się nasuwa, prawda, z tym niesłychanym barbarzyństwem na skalę nienotowaną w historii, kiedy siły rewolucyjne zwracają się przeciwko wielkiemu dziedzictwu Francji, przeciwko temu, co zresztą do dziś podziwiamy. No, niebawem na szczęście ponownie otwarta zostanie katedra Notre Dame. Warto może przy tej okazji przypomnieć, że tradycja rewolucji francuskiej to jest tradycja burzenia katedr, to jest tradycja no, zagłady ogromnej części dziedzictwa ludzkości. Właśnie w imię tego wyrównywania do poziomu, do poziomu fundamentów, a może nawet zacierania tych, tych, tych linii fundamentów kultury europejskiej.
Ale nie, nie udało się, nie udało się.
No, to świadczy o tym, że choć może jest to wiara złudna, ale myślę, że można nadal trwać przy przekonaniu, że natura ludzka jest w jakimś stopniu niezmienna i ta forma kultury, którą przez...
Dogmat konserwatystów, tak? To ta niezmienność ludzkiej natury, tak? Przynajmniej nie, nie, w przeciwieństwie do postępowców, którzy uważają, że jest tak plastyczna, że można ją formować jak plastelinę.
Mhm.
Naturę ludzką, co oczywiście jest niebezpieczne, niebezpiecznym uroszczeniem.
No tak, tak, tak.
Ale wracając jeszcze do tej rewolucji obyczajowej w Rosji,
Mhm.
ja wiem, że myślenie kategoriami analogii no, bywa zwodnicze, ale tutaj nie mogę się powstrzymać od czasami od takiego śmiechu, nazwijmy to nawet przez łzy, kiedy widzę aktywistów i aktywistki tych ruchów postępu, postępu, którzy nie znają historii owych, ruch, owych aktywistów i aktywistek owego postępu w Związku Sowieckim, że w momencie, kiedy do, do, zostało dokonana owa rewolucja, no, byli eksterminowani albo gułagi, tak, przestali być potrzebni.
No tak, tak.
Większość z nich oczywiście nie przeżyła, bo w, kiedy doszło już do centralizacji jakby systemu, no nie wolno było tracić energii na jakieś tutaj fikołki, tylko trzeba było budować komunizm.
No tak, no po, po, podobny, podobny był los inżynierów dusz, artystów awangardowych, których osiągnięcia są często przecież wspominane przez tych, którzy mówią o historii sztuki dwudziestego wieku, mówią o teatrze, o architekturze, o, o malarstwie.
Mhm.
Oni także okazali się bardzo pomocni do pewnego momentu dla władz nowego systemu w rozmontowywaniu starej kultury, ale kiedy to swoje zadanie wykonali, stali się wrogami, trafili do...
Mhm. Majakowski, Majakowski na przykład tak.
No tak, tak, no to jest taki, powiedzieć można.
Tworzył, tworzył swoje wiersze z rewolucyjnego śmiecia, jak zauważył jeden z...
Mhm.
A Sándor Márai w, w, w dziennikach.
Mhm, tak.
Chciałbym też, bo zdementować, nie wiem, czy pan profesor zgodzi, że czasami do tych naszych działaczy, postępowców używa się kategorii barbarzyńcy. Ja tutaj byłbym, idąc za sugestią Mariana Zdziechowskiego, znakomitego konserwatywnego myśliciela, pierwszego takiego ostrego krytyka bolszewizmu, nie nazywał ich barbarzyńcami, ponieważ raczej nihilistami, tak? Ponieważ barbarzyńcy no, na gruzach budowali jednak coś, tak? Natomiast tutaj mamy do czynienia z, z taką opcją nihilistyczną. Ja, ja to nazywam za René Girardem chorobą ontologiczną.
Tak, no znów nam się wiedza historyczna bardzo przydaje i właśnie obserwowanie naszego, naszego kontynentu, także tych wielkich, wielkich ruchów związanych z upadkiem Cesarstwa Zachodniego i właśnie z, z napłynięciem za Alpy tych ludów północnych.
Tak? Mhm.
No ale właśnie bardzo łatwo jest zauważyć, że nie wytwarza się tam właśnie nihilistyczna próżnia, o której pan redaktor wspomniał, ale że ci, którzy przychodzą, którzy też w jakimś stopniu pozostawali już wcześniej w, w orbicie wpływów Cesarstwa Rzymskiego i także w, w, w orbicie wpływów chrześcijaństwa, W momencie, kiedy oni przejmują to symboliczne centrum, przejmują Rzym, przejmują włoskie miasta, to to szybko okazuje się, że wytwarzają nową kulturę, która chętnie przyznaje się do no, synkretyzm i, i, i właśnie to, co, co, w, co w kulturze jest, jest czymś absolutnie podstawowym, czyli pewna, pewna ciągłość, przekaz, tradycja.
Mhm. To się nazywa synkretyzm, tak swoisty, tak? Mhm. Ale wracając do naszych czasów, chciałbym zwrócić też na, na pewną uwagę, na pewną taką obserwację Zdziechowskiego na temat podatności inteligencji zachodniej na owe idee, powiedziałbym, lewicowe.
Mhm.
Idee komunistyczne to zostało jakby wielokrotnie jakby tutaj opis, opisane, ale no, nie odnosi żadnego jakby skutku. Nawet tak, powiedziałbym, genialny myśliciel i pisarz jak Witkacy oczywiście w Pożegnaniu jesieni. No, świetnie na przykład opisuje elity dzisiejsze te lewicowe. Nie?
<laughs> Tak można powiedzieć, rzeczywiście tak.
No, no, natomiast, a, powiedziałem, ale a, a, tak zwane elity lewicowe nie są w ogóle świadome, że po prostu on się z nich i analizuje i jednocześnie jest pełen sarkazmu i ironii.
Mhm.
A dlaczego? Dlatego, że przeżył pierwszą fazę rewolucji bolszewickiej w Rosji, widział, co tam się dzieje.
Tak, tak, tak.
Nie?
Tak, doskonale to analizował i być może właśnie Witkacego jako e, artystę tak oryginalnego e, warto przypominać również z tego, z tego względu, że był nie, niezwykle przenikliwym analitykiem tego, co, co niestety nadchodzi, o czym był, o czym był przekonany i no co, jak wiemy, zdecydowało o tym, że odebrał sobie życie w chwili, kiedy historia taka, którą przewidywał, gwałtownie przyspieszyła, kiedy, kiedy bolszewicy ponownie przekroczyli granice Polski.
Geniusz, geniusz Witkacego jaśnieje coraz mocniej, myślę, tak?
Mhm, mhm.
To tak właśnie po tej ponownej lekturze Pożegnanie jesieni. Zresztą ze znakomitym wstępem pana profesora Włodzimierza Boleckiego.
Tak. Włodzimierza Boleckiego, tak, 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 oczywiście.
Tutaj taka, ta, takie konstatacje jakby pojawiły się w, no, w mojej głowie.
No właśnie, może trudniej tu liczyć na teatr, że podejmie trud wystawienia dramatów Witkacego, a może nawet z pewnych względów lepiej by tego nie, niektórzy twórcy nie robili, ale...
Znaczy, dlatego, bo że, że jakby nie, w ogóle przesłanie, to głębsze, to przesłanie jest właściwie niedostępne dla, dla tego świata, powiedziałbym, no, lewicowego.
Mhm.
Tak, dość, dość mocna, dość, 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 moc, dość mocna teza, ale chyba tak jest, chyba tak jest.
No chciałbym mieć nadzieję, że... Mhm.
Tak samo,
Mam nadzieję, że nie, że jednak, <laughs> że, że, że jest ta zdolność refleksji, ale, ale przyznaję, że tak.
bo profesor jest, profesor jest optymistą. Zdecydowanie optymistą. I, i tego się trzymajmy, proszę Państwa. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był pan profesor Wiesław Ratajczak z Uniwersytetu Poznańskiego, samorządowiec, znawca kultury europejskiej.
Bardzo dziękuję panie.
Dziękuję Państwu za uwagę.
Kłaniam się. Dziękuję.